Rozdział czwarty. Pierwsza reguła nauki o zdobywaniu bogactwa. Myśl jest jedyną siłą zdolną wytworzyć konkretne bogactwo z bezkształtnej materii. Materia, z której wszystko powstało, jest substancją myślącą, a myśl o formie w tej substancji jest tym, czego potrzeba, żeby tę formę utworzyć. Na początku było słowo, na początku była myśl. Pierwotna materia porusza się według swoich myśli. Każda forma i proces, które można zaobserwować w naturze, są widzialnym wyrazem myśli w pierwotnej materii. Gdy bezkształtna materia myśli o pewnej formie, przyjmuje ją. Gdy myśli o pewnym ruchu, wykonuje go. W ten sposób wszystko powstało. Czy to nie jest cudowne? My też tak powstaliśmy z tej myśli, odciśniętej na pierwotnej materii w wydaniu Wallace'a D. Wattlesa. Neville Goddard mówił, że to podświadomość <laughs> jest takim y, znaczkiem y, na właśnie tym samym wszechświecie i że to ona tworzy. A myśl, świadomość, która integrując się z podświadomością może wykreować coś pięknego, bo cały czas tworzymy, nawet jeżeli tego nie jesteśmy świadomi. Żyjemy w świecie myślowym, który jest częścią myślowego wszechświata. Tu mi bardzo um, hermeneutyka, Kybalion. To jest typowo <laughs> kybalionistyczne. Wszechświat jest mentalny. Myśl o ruchomym wszechświecie rozprzestrzeniła się w bezkształtnej materii, a myśląca materia, poruszając się według tej myśli, przybrała i utrzymuje formę systemów planetarnych. Myśląca materia przyjmuje formę swojej myśli i porusza się według niej. Myśląc o krążących systemach słońc i światów, przyjmuje ona formę tych ciał i porusza nimi według swych myśli. To tak jak elektron wokół jądra atomowego. Ciekawe, wokół czego ja, jako ta istota, krążę non-stop. Tak samo jak Ziemia wokół Słońca. A może nie? A może to właśnie ja jestem Słońcem i wokół mnie coś krąży? A ja wiem, że i tak, i nie. <laughs> W zależności od tego, jaki punkt widzenia zdecydujemy się wziąć.
Myśląc o formie wolno rosnącego dębu, porusza się ona w odpowiedni sposób i tworzy to drzewo, mimo że może to zająć wieki. Bezkształtna materia zdaje się poruszać w procesie twórczym według ustanowionych przez siebie linii ruchu. Myśl o dębie nie powoduje natychmiastowej formacji dorosłego, wyrośniętego drzewa, ale wprawia ona w ruch siły, które działając wzdłuż ustanowionych linii wzrostu tworzą to drzewo. Teraz mam na mojej myśli linię pola magnetycznego, które też, wiecie, jak rozsypiecie opiłki żelaza i ustawicie tam do tych opiłek magnes, to one tak do, wz-, ustawiają się wzdłuż właśnie tych linii pola. Ale nie nagle, tylko w swoim czasie. Tak sobie teraz pomyślałam o tym, że nasza rzeczywistość też tak się kreuje w swoim czasie. Ale to my możemy nadać ten kierunek, w jakim to zmierza. My możemy ustanowić te linie pola. Może już nie magnetycznego, ale hmm, linię pola zuziowatego. Albo linię pola wstaw swoje imię. Każda myśl o formie zawarta w myślącej materii powoduje powstanie tej formy, ale zawsze, a przynajmniej na ogół według linii wzrostu i czynności już ustanowionych. Gdyby myśl o domu, o pewnej strukturze została wyciśnięta w bezkształtnej materii, nie spowoduje to niezwłocznego powstania tegoż budynku, ale może to wprawić w ruch twórczy energię już działające w rzemiośle i handlu i pokierować je takimi kanałami, które doprowadzą do szybkiej budowy tego domu. Jeśli nie byłoby istniejących kanałów, przez które energia twórcza mogłaby działać, wtedy dom powstałby z pierwotnej materii bez czekania na wolne procesy organicznego i nieorganicznego świata. Czy to znaczy, że my mamy w sobie tyle kanałów? Okej, mamy w sobie tyle kanałów, przez które myślimy, że musimy przepuszczać naszą energię, że nie dopuszczamy do siebie tego, że to może się zadziać tak. Czyli myśląc o tym, że są jakieś kanały, czyli te pole, linie pola magnetycznego w moim poprzednim, e, analogii, To nie dopuszczamy do siebie myśli o przeskoku kwantowym, bo wciąż tkwimy w fizyce klasycznej. Uuu, a dom powstałby z pierwotnej materii bez czekania na wolne procesy. A, czyli jednak wszystko można. Żadna myśl w formie nie może być wyciśnięta w pierwotnej materii, nie powodując powstania tej formy. Żadna myśl o formie nie może być wyciśnięta w pierwotnej materii, nie powodując powstania tej formy. Czyli jeżeli masz jakieś pragnienie, już jest środek na jego zrealizowanie. Automatycznie. Bo jest myśl o tym pragnieniu, nie? Jeżeli pragniesz nowego związku, to już on jest, tylko ty musisz się dostroić wibracyjnie do tego związku. Proste. Ach, jednak się wszystko łączy. Człowiek jest centrum myślowym. Jestem centrum myślowym. I może dawać początek myślom. Wszystkie formy, jakie ludzka istota kształtuje za pomocą rąk, muszą najpierw powstać w jej umyśle. Człowiek nie może ukształtować rzeczy, zanim o niej nie pomyśli. Jak ja sobie zdałam sprawę, że ja żyję w świecie myśli. Dlaczego? Hmm. To jest y, myśl. Akurat y, zapalałam świecę, która też jest myślą. Ołówek jest myślą. Dlaczego? No bo nie byłoby go, gdyby ktoś o nim wcześniej nie pomyślał, a później stworzył. Moje wynalazki, które są w mojej głowie, typu energetyczny portal i tak dalej, też są w głowie. Albo cybernetyczna y, maszyna do przeskoków międzygalaktycznych też jest tylko w mojej głowie. A może za kilkaset lat będzie rzeczywistością. Bo żadna myśl o formie nie może być wyciśnięta w pierwotnej materii, nie powodując powstania tej formy. Człowiek jest centrum myślowym. Wszystkie formy, jakie istota ludzka kształtuje za pomocą rąk, muszą powstać w jej umyśle, bo człowiek nie może ukształtować rzeczy, zanim o niej nie pomyśli. Jak dotąd cały wysiłek człowieka sprowadzał się do pracy rąk. Stosuje on pracę manualną w stosunku do świata form, usiłując zmienić lub zmodyfikować formy już istniejące. Nigdy nie pomyślał jednak o próbie stworzenia nowych form poprzez wyciśnięcie swoich myśli bezkształtnej materii.
Myśleli już. Jakby to, to było... Wielcy myśliciele wiedzieli. Ja to wiem, że oni wiedzieli. Skąd? Nie mam pojęcia, bo z nimi nie rozmawiałam, ale ja to wiem. Oni zdawali sobie sprawę doskonale z tego, jak działa świat, a my teraz tutaj sobie możemy to przypominać. Gdy człowiek myśli o formie, czerpie materiał z form natury, tworząc wizerunek rzeczy w swoim umyśle. Do tej pory nie próbował on współpracy z bezkształtną inteligencją, pracy z ojcem. Nawet nie śnił, że może czynić to, co widzi, że czyni ojciec. Może tutaj trzy kropeczki, bo chciałam oczywiście nawiązać do Biblii. No nie? Wyrosłam w kulturze katolickiej, więc jest mi znane w jakimś promilu, bo Biblia jest naprawdę fenomenalnym źródłem e, takich właśnie, powiedziałabym, wysokoświadomościowych e, kwestii. I to jest sprawa naszej interpretacji, to jak do niej podejdziemy. Więc ten ojciec może to jest ta bezkształtna materia. Człowiek kształtuje od nowa i zmienia istniejące formy poprzez pracę rąk i nigdy nie zwrócił on swojej uwagi na pytanie, czy nie byłoby możliwe tworzenie rzeczy poprzez komunikowanie swoich myśli bezkształtnej materii, czyli tego, co nas otacza. Czyli komunikacja poprzez wibrację, bo myśl jest wibracją, jest wiązką energii. Pragniemy udowodnić, że jest to możliwe, że każdy mężczyzna czy kobieta mogą to uczynić i pokazać, jak tego dokonać. Pierwszym krokiem jest konieczność sformułowania trzech podstawowych założeń. Pierwszą rzeczą jest dowiedzenie, że istnieje jedna bezkształtna materia, z której wszystko powstało. Odhaczone. Dowiedzenie. Jedna bezkształtna materia. Wszystkie pozornie mnogie elementy są reprezentacją jednego elementu. Wszystkie formy, jakie można odnaleźć w organicznym i nieorganicznym świecie, są różnymi formami wykonanymi z tej samej substancji. Z jednej tkaniny wszyscy jesteśmy. Tak trochę, tak jest.
Ta materia jest myślącą materią. Myśl w niej zawarta tworzy formę tej myśli. Myśl w myślącej materii tworzy kształty. Człowiek jest myślowym centrum, zdolnym do dawania początku myślom. Jeśli człowiek może zakomunikować swoje myśli pierwotnej, myślącej materii, może również zapoczątkować proces tworzenia lub kształtowania rzeczy, o której myśli. Czujecie to? To w nas jest ta moc kreacji, tworzenia i zmiany. Powiedziałabym alfy i omegi. Jest tu. Tak, ja, ja myślę sercem. <laughs> Mogę tak powiedzieć. Istnieje myśląca materia, z której wszystko jest wykonane i która w swojej pierwotnej formie przenika, penetruje i wypełnia przestrzenie wszechświata. Dwa. Myśl w tej materii tworzy rzecz przedstawioną za pomocą myśli. Trzy. Człowiek może formować rzeczy w swoich myślach poprzez wyciśnięcie tychże myśli bezkształtnej materii. Może doprowadzić do stworzenia rzeczy, o której myśli. Czyli jeżeli na przykład ja teraz sobie pomyślę o bogactwie, to ja to mogę stworzyć przez odciśnięcie moich myśli we wszechświecie. Czyli skupienie jakby wiązki energetycznej mojego umysłu tutaj. Dzisiaj sobie tak wykreowałam dwa złote, które znalazłam od tak. I to jest właśnie to. Tylko musimy się na to, do tego dostroić, że to nasza kreacja. Można zapytać, czy jestem w stanie dowieść prawdziwości tych stwierdzeń. Bez wnikania w szczegóły odpowiedziałbym, że jestem w stanie to zrobić poprzez logikę i doświadczenie. Rozważając zjawisko formy i myśli, dochodzę do pierwotnej, myślącej materii. Idąc dalej, dochodzę do mocy człowieka, zdolnej do stworzenia rzeczy, o której myśli. Doświadczenie potwierdza prawdziwość tego wywodu i to jest mój najmocniejszy dowód. Jeśli człowiek, czytając tę książkę, staje się bogaty przez to, że stosuje się do wskazówek w niej zawartych, jest to dowodem potwierdzającym moje stwierdzenie. Jeśli każdy człowiek, który stosuje się do wskazówek zawartych w tej książce, odnosi sukces, jest to pozytywny dowód. Do czasu, gdy ktoś nie poniesie porażki. Teoria jest prawdziwa, dopóki proces nie zawodzi. A proces ten nie zawiedzie, gdyż każdy człowiek, który postępuje dokładnie według informacji zawartych w tej książce, stanie się bogaty.
Tutaj sobie, hmm, a jeżeli ktoś czyta tę książkę, robi to, co tutaj jest napisane i nie stanie się bogaty, to znaczy, że nie postępuje dokładnie tak, jak tu jest opisane, czyli nastąpił błąd procesu. Nie w człowieku, w procesie. Więc trzeba jeszcze raz wykonać proces. Tylko że inaczej oczywiście. Czyli doczytać więcej, głębiej. Jak będę, hmm, chciałam powiedzieć milionerką, ale to, to nie jest mój cel, bo moim celem jest wygrać w lotto. To Wam powiem, czy to zadziała. Chociaż nie, bo to, widzicie, to jest to zamykanie się na inne możliwości, nie? Jeżeli ktoś chce rzeczywiście być tym multimilionerem i sobie to kreuje, to ma miliony drzwi. I wybierając tylko jedne, ogranicza się, co może w efekcie doprowadzić do tego, że nie stanie się tym multimilionerem. Powiedziałem, że człowiek staje się bogaty dzięki temu, że działa w pewien sposób. Aby działać w pewien sposób, człowiek musi być w stanie myśleć w pewien sposób. Sposób działania człowieka jest bezpośrednim rezultatem sposobu jego myślenia. Działamy tak, jak mamy to zaprogramowane w podświadomości. Bo tutaj tak sobie myślę, że ta myśl to nie jest taka, że ja świadomie myślę, tylko to, czym emanuje z punktu widzenia podświadomości. Czyli te myśli podświadome. Czyli to, że ja mam w sobie wciąż program nie zasługuje na to, by go otrzymać. Widzicie moją minę, ona już jest tym znudzona, bo to ja go uzewnętrzniam i w końcu będę mogła to puścić, nie? Ale to, to wiem, że gdzieś tam jeszcze jakieś ziarenko we mnie jest. Świadomie bym o tym nie pomyślała, ale to tam kwitnie. A przyjdzie ogrodnik i to przesadzi na inny teren, gdzie tam sobie będzie mogło kwitnąć, a we mnie <laughs> już nie. By działać w sposób, jakiego chcesz, będziesz musiał posiąść umiejętność myślenia w sposób, jakiego chcesz. Jest to pierwszy krok do zdobycia bogactwa. Trzeba się tym stać. Być. Myśleć to, co chcesz. Myśleć znaczy myśleć prawdę. Niezależnie od pozorów. Uuu, jaka jest twoja prawda? Każdy człowiek ma naturalną, wrodzoną zdolność do myślenia tego, co chce, ale wymaga to o wiele więcej wysiłku niż myślenie tego, co sugerują pozory.
Myślenie według pozorów jest proste. Myślenie prawdy, niezależnie od pozorów, wymaga wysiłku większego niż każda praca, którą człowiek musi wykonać. No to pytanie, czym są pozory? Dla mnie pozory to jest e, opinie innych ludzi. Moje opinie, w sensie mojego pięknego i cudownego umysłu, który mówi, a tobie to się na pewno nie uda. No to już znam, zaskocz mnie czymś innym. <laughs> To są te pozory, nie? Czyli wszystko to, co nie jest tym stanem naszym docelowym. Jeżeli ktoś chce być ogrodnikiem i nie widzi się tam, no to wszystkie niewspierające go przekonania to będą te pozory. Czyli o, ty nie umiesz sadzić, albo o, gdzie ci tam musisz najpierw iść do, nie wiem, florysty. Nie wiem, jaki jest etap bycia ogrodnikiem, ale czujecie, nie? O co chodzi? Nieprzerwane, ciągłe myślenie jest najcięższą pracą na świecie i nie ma rzeczy, której większość ludzi chciałaby uniknąć bardziej. Ale nie to zamartwianie się. Zamartwianie się, co robimy ciągle, ciągle, ciągle i co lubimy robić, umówmy się, to nie jest to myślenie. To prawdziwe myślenie to jest skoncentrowanie się na tej naszej prawdzie. Powiedziałabym, że to jest stan bezmyślności. Czyli jakby nawet bycie tą myślą, ale to jest to, co ja czuję. Nie wiem, czy to jest to, co um, Wallace D. Wattles ma na myśli. Zaraz się dowiemy. Ma to miejsce szczególnie wtedy, gdy prawda jest sprzeczna z pozorami. Każdy pozór w świecie widzialnym tworzy pewien odpowiadający kształt w umyśle, który go obserwuje. Ten proces można powstrzymać tylko poprzez zachowanie myśli o prawdzie. Patrzenie na obraz choroby doprowadzi do powstania pewnej formy choroby w umyśle i ostatecznie ciele, jeśli myśl o prawdzie, że nie ma żadnej choroby, nie zostanie zachowana. Jeśli myśl o prawdzie, że nie ma żadnej choroby, nie zostanie zachowana. To tylko pozór. Rzeczywistość to zdrowie. Ja pierdzielę, ja o tym wiedziałam, ale teraz do mnie to dotarło. Czujecie to? Brak to pozór. Bezwartościowość to pozór.
Patrzenie na biedę doprowadzi do powstania odpowiadających form w umyśle, chyba że się uzna za prawdę, że nie ma biedy. Istnieje tylko dostatek. Myślenie o zdrowiu, gdy jest się otoczonym przez przykłady choroby, lub myślenie o bogactwie, gdy jest się w samym środku biedy, gdy wymaga mocy, ale ten, kto posiądzie tę moc, staje się mózgiem. Może pokonać przeznaczenie i posiąść to, czego pragnie. Moc ta może być zdobyta tylko poprzez uświadomienie sobie tego podstawowego faktu, który kryje się za wszystkimi pozorami. Istnieje jedna myśląca materia, z której i przez którą wszystkie rzeczy powstały. Następnie należy sobie uświadomić prawdę, że każda myśl w tej materii staje się kształtem. Każda myśl, bez wyjątku. Dla mnie to było takie mm, aha, że to nie znaczy, że jeżeli ja pomyślę o chorobie, to ja muszę być chora, ale że doświadczam w otoczeniu, w wiadomościach, na drugim końcu świata jakiś przejaw choroby. I jeżeli ja pomyślę, nie wiem, o nie złamię nogę, to nie znaczy, że ja muszę złamać nogę, ale że mam po prostu w świadomości taki przykład, że jest zjawisko złamania nogi, nie? Jeżeli jest erupcja wulkanu, to nie znaczy, że ja teraz w Warszawie wybuchnie wulkan, tylko że jest gdzieś w mojej świadomości takie zjawisko. I to mi dało takie duże odbarczenie z takiego lęku, że o, to teraz ja muszę myśleć tylko, że mm, nie wiem, już ta złamana noga, o nie, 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 że nie mogę o tym pomyśleć, bo zaraz złamię nogę. <laughs> Ale to generowało we mnie dużo lęku. No i później się trzaskałam w nogę na przykład, nie? Albo najśmieszniejsza sytuacja w metrze. Przeżywałam właśnie ten lęk, że pomyślałam o złamanej nodze, to na pewno złamię nogę. I co? Ktoś mi nadepnął, wiecie, tak yy, z glanem na stopę. Ja tak, aha, no, każda myśl jest gdzieś we wszechświecie. O, ale to taki przykład. Jednocześnie to mi dało takie dużą wiarę w moje ciało, że nawet jak dostałam tym glanem w stopę, to miałam ją całą i dalej miałam i mogłam chodzić, bo moje kości są naprawdę bardzo, bardzo silne. Dziękuję Ci, ciało, że jesteś takie silne. Bardzo je lubię.
Każda myśl w tej materii staje się kształtem, a człowiek może wycisnąć w niej swoje myśli w taki sposób, że staną się one kształtami, a ostatecznie widzialnymi przedmiotami. Gdy sobie to uświadomimy, znikną zwątpienie i strach, ponieważ będziemy wiedzieć, że możemy stworzyć to, czego chcemy, zdobyć to, czego chcemy i zostać tym, kim chcemy. Aby wykonać pierwszy krok na drodze do bogactwa, musisz uwierzyć w trzy zasadnicze zdania podane wcześniej w tym rozdziale i dla podkreślenia ich wagi powtórzone poniżej. jeden. Istnieje myśląca materia, z której wszystko jest wykonane i która w swojej pierwotnej formie przenika, penetruje i wypełnia przestrzenie wszechświata. dwa. Myśl w tej materii tworzy rzecz przedstawioną za pomocą myśli. trzy. Człowiek może formować rzeczy w swoich myślach i poprzez wyciśnięcie tychże myśli w bezkształtnej materii może doprowadzić do stworzenia rzeczy, o której myśli. Musisz odrzucić wszystkie pojęcia wszechświata inne niż to monistyczne. Musisz rozmyślać o nim tak długo, aż zakorzeni się ono w twoim umyśle i stanie się myślowym nawykiem. Myślowy nawyk. Bardzo ważna rzecz. Przeczytaj te zdania wiary wiele razy. Zapamiętaj je i kontempluj, dopóki głęboko nie uwierzysz w to, co one mówią. Jeśli najdzie cię zwątpienie, odrzuć je natychmiast. Nie słuchaj argumentów przeciwko tej idei. Nie odwiedzaj kościołów czy wykładów, gdzie głosi się sprzeczne pojęcia rzeczywistości lub ich naucza. Nie czytaj czasopism czy książek, które uczą czego innego. Jeśli zgubisz w tym wiarę, twój trud pójdzie na marne. Nie pytaj, dlaczego te rzeczy są prawdą, ani nie spekuluj, dlaczego mogłyby być prawdą. Po prostu zaufaj. Wyciągnęłam pierwszą, naprawdę pierwszą z brzegu książkę, yy, książkę, kartę. <laughs> Niesamowite. Nie miałam jej przygotowanej. Po prostu mam stos kart, które leżą zawsze mi na biurku tak. No i wzięłam pierwszą z brzegu. Po prostu zaufaj im. Nauka o zdobywaniu bogactwa zaczyna się od całkowitej akceptacji tej wiary. Nic dodać, nic ująć. Ufajmy, kochajmy i bądźmy sobą. Dziękuję, że tu jesteś i zapraszam na rozdział piąty.